To kim teraz? Tyronem? Dawaj, Walerię zagramy. Dla odmiany sobie kimś nowym, innym zagramy. To tak, ona, szóstą rangę mam. Ona jest bardzo fajną postacią. Eee, ona ma tak. Zaraz, poczekaj, jak to się... R, do sto... Nie, nie ubranie. Ubrań to ja żadnych nie mam. Ma tak, e, ma tutaj coś takiego, leczy obrażenie infekcję członków, to jest zajebiste. Ma też coś takiego, że oznacza przedmioty. Trafienie wroga w głowę anuluje u niego wzmocnienie. I możemy to... Kurwa, gdzie ty wychodzisz? Dostosuj, mi się ten... Możemy też e, to, wzmacniać skuteczność wszystkich przedmiotów leczących. Możemy też dać. E, sprawia, że zabite stwory mogą puszczać granaty. Tylko wyposażenie, nie wiem, jakieś mam takie lekko zwiększa siłę broni palnej, lekko zwiększa szansę na trafienie. Dobra, zostawmy to na razie, bo już mało czasu jest. I zatwierdźmy. Dobra, zamknijmy to. Ciekawe, jakie na Walerię są te osiągnięcia. Sprawdźmy szybko. Valerii. Bla, bla, bla. Coś Valerii jest? Skontruj y, trzech wrogów w jednej rozgrywce używając umiejętności Valerii wybuchowa wiedza. Jako Valerii użyj zmodyfikowania spray leczniczy, by trzy razy pomóc powalonym towarzyszom w jednej rozgrywce. Ua, to może być ciężkie.
Your abject terror is just below the skin.
No i tylko dwa osiągnięcia są dla Valerii. Ale nic, to jest fajna postać.
It would provide an excellent test case.
Ja ją bardzo lubię. E, tu już lecimy oczywiście w amunicję typowo.
If only live long enough.
Well, we have each other, and that's a lot.
Czyli lecimy trochę w amunicji, możemy też jedno zioło lecznicze wziąć.
If we just stay together, everything will be okay. I, I just know it.
Tak, i ona jest taka fajna, bo ona ma tą umiejętność zaznaczanka i to jest spoko, bo...
Aren't our eyes made to be torn out?
O, oni już tam pobiegli sobie.
And hearts for the same purpose?
No, ale generalnie wiecie, na przykład biegnę i se zaznaczam i robię takie zaznaczenie i od razu widać, yy, co gdzie jest. No i tak, tak naprawdę to się dosyć szybko odnawia, więc Valerii fajnie jest to używać w miarę możliwości.
You're gonna love this.
Dobra, ignorujcie tego zombiaka, idziemy, nie ma co tracić czasu. No.
A key to open the path to further danger.
Włączę punkty streama, jak będę miał tą funkcję odblokowaną, to jasne, że tak. Przypominam, że to jest mój drugi stream i Twitch jeszcze ma, mam dużo jeszcze, dużo jeszcze funkcji mam zablokowanych na Twitchu. O ty gałganie, widziałem cię, lamusie.
I'm surprised it took you that long to find. I made that one easy for you.
Dobra, wbijam tu.
Right through.
Tak dosyć spokojnie się tu zrobiło, co nie? Podejrzanie cicho jest. No, weźmy tego kwiatka. Podejrzanie spokojnie, coś mi tu nie pasuje. Dobra, włóżmy to. No, właśnie o tym mówiłem, uważaj na to. Dobra, zaznaczmy wrogów i widzicie? I ona jeszcze dzięki temu widzimy od razu, co jest na przykład za ścianą. I widzimy, że tam jest rozpiździec. O cholera, uderzyło mnie. Ajajaj, nie mogę, muszę się uwolnić, zaczekaj chwilę.
Aren't our eyes made to be torn out?
Ałau, bije mnie!
And hearts for the same purpose?
Ałau, bije mnie, dobra. Jestem w niebezpieczeństwie!
Problematic.
Osuwaj się! Simon, odsuń się, muszę wyjść! No i tak się posunął, zajebiście się posunąłeś. No. Zajebiście się posunąłeś, Simon. Dobra, rozwalcie tego świra i mnie podnieście, a nie.
Dobra, przecież super, ze wszystkich powalonych dobrze, że trafiło na mnie, co nie?
I owe you my life.
W końcu jestem medyczką.
There's gotta be something useful here.
Soaring ecstasy.
Simon, bo ty zamiast spacerować po polu, to powinieneś tu już dawno być, gałganie. No, poszedł sobie, pospacerował gdzieś na polu i się dziwi, że tak się sytuacja skończyła.
Healing spray loaded.
Dobra, niestety muszę, nie ma, jestem strasznie mocno zarażony. A nie mam przy sobie niebieskiej roślinki.
Oh, yikes. I think I might actually be nearly
Mam oczywiście leczenie, ale na razie nie chcę go na, za bardzo wykorzystywać, bo to bardziej dla towarzyszy chciałbym.
This room, I never intended you to get this. It's part of the test.
Dobra, zaznaczmy, co się dzieje. O, widzimy, co tam się dzieje. Rozpiździec się dzieje. Dobra, otwierajcie to, no.
I will crush
O kurde, no w ten sposób to trochę to potrwa. Dobra, muszę to użyć chyba, bo to nie ma sensu. Użyj to, użyj to.
healing over here.
a key, a rush.
Ale mnie bije mocno i jeszcze udziabał mnie. Dobra, wszyscy leczonko mają. Mają, mają, pięknie. No, czekałem na dobry moment.
Fuck with me.
Dobra, wypieprzamy stąd, bo tylko minuta nam została.
I might be able to see something.
Zaznaczanko taktyczne. O, od razu widać, gdzie kredyty leco, leżą, więc to jest takie przydatne, wiecie. O, ja cię kręcę, no tak.
Do not hurry, I will be forced to conclude the test early.
Dawaj go, Simon, bij go! A nie. Dobra, uwolnionko. Tak naprawdę mogliśmy go zignorować równie dobrze, ale nie zignorowaliśmy. Dobra, właśnie tam.
This will be the end of you.
Going through. There's gotta be something useful here.
Dobra, easy robota.
Do not expect the next area to be so simple.
Dobra, powiem tak. Yy, jeśli chodzi o czas, to tak trochę mało mamy. Jak na drugi etap, ale mogło być dużo gorzej. No, raptem sto dwadzieścia sekund dodatkowych, trzy minuty niecałe.
Initiating the next test phase.
Na przejście całej tej, yy, całej mapy.
There's no escape for you now.
No i super, jeszcze grubas tu wlatuje, no co za bezsens.
Definitely infected.
Ja pierdzielę. Dobra, weź ten. Weźmy rewolwer, bo to jest spoko. No, jeszcze was tu więcej niech nasra. Przecież, po co? W końcu... No, jeszcze was tu więcej niech nasra. W końcu to nie jest rest i nie można sobie w spokoju kupić broni. Ja pierdzielę, ile tu nastrało. Gdzie jest, gdzie jest ten romany Simon? Ja się pytam.
Let's see how you handle this.
Nie no, błagam, ja nie mogę tu nic zrobić teraz. Jeszcze mnie udziabał, super. Nasz tank to jest debilem, bo sobie biega gdzieś po mapie zamiast tankować faktycznie.
Not for you.
Super runda, nie ma co. O, podniesie mnie, ale co z tego, że mnie podniesie, jak to już jest koniec.
The imperfect seed cast onto stone will grow, and so too my...
Ach, masakra, rozwalił nas na cacy.
You struggled until the end, but you remain a captive.
Masakra. Na cacy nas rozwalił.
Shall we run another test?
Nie no, żenujący wynik to był, tak powiem wam. Siódma ranka wleciała, ale wynik żenujący, masakra, zawiodłem się mocno. Trudno może być organizacyjnie. Dobra, zagramy jeszcze raz sobie Valerie. Bo żeśmy tak zagrali, jak nic nie zagrali tą postacią. Niewykorzystany potencjał wyczuwam. Eee, i, I tym razem tak, weźmy, dostosujmy. Co możemy ten, co możemy fajnego, dos-, coś ten. Lekko zwiększa efekt działania przedmiotów leczących. Lekko zwiększa odporność na infekcje. Zwiększa maksymalne zdrowie. Czas potrzebny na uleczenie. Lekko zwiększa szybkość, jaką leczą towarzyszy. Nie, to takie sobie jest. Patrzę, czy coś jest takiego, co mnie mocno zainteresuje. Tu jest taki bardziej duża zielona zioła. To są takie... Lekko zwiększa obrażenie zadawane drzwiom. Naprawdę chcielibyśmy mieć coś takiego. Maksymalne zdrowie jedynie, co, co jest takie, że mógłbym stwierdzić, że to jest spoko. Dobra, dajemy gotowość i lecimy. Kaszlu, kaszlu. Proszę nie kaszleć mi na streamie, nie wolno, bo zarazisz innych, gałganie. Uśmiałem się z waszego filmiku dubbing. Ajajaj, dubbing był dobry. Jak się wam podobał profesjonalny dubbing Bladeusza i Diabeła oraz y, tutaj Kupsodzieja i Plaksa? Fajny by, fajne były, co nie? Daliśmy czadu. No. Wasz chyba lepszy. No wiem, widziałem komentarze, cieszę się, cieszę się bardzo, że podobał się bardziej nasz dubbing. Staraliśmy się, jak się tylko dało. Co nie, tutaj Diabladieu, profesjonalni e, dubbingatorzy. Jak ktoś nie widział, to zapraszam na kanał CHORSMENI, dubbing, świetna przygoda. A gdzie ten dubbing? Kurde, muszę zobaczyć. Włośna, właśnie Horsemanów, mówię ci, tak dobry odcinek był, że ty żałujesz, ja, ja w ogóle, ja nie wiem, czemu ty jeszcze tego nie obejrzałeś w ogóle, naprawdę, świetny był odcineczek.
Well, he has an accent like a bad guy from the eighties, so...
Dobra, weźmy sobie to, weźmy sobie to, możemy iść.
Well, um, he's probably a bad guy then.
Dobra, lecimy z tym koksem. Dobra, mamy, mamy, mamy jednego tankera, mamy tego tankera. Yy... Dobra, i pobiegli totalnie w drugą stronę. Dobra, jolo, ja pobiegnę tędy. Może akurat Mastermind nie pójdzie w moją stronę. A może pójdzie? I zginę. Marnie. Dobra, na pewno nie pójdzie w moją stronę. O, jak mało brakowało, widzieliście? Dobra, na pewno uda mi się przemknąć yy, bez wiedzy Masterminda, bo się pewnie zajmie tymi drugimi. Przecież po co miałby tutaj zaglądać, prawda?
If it's here, I'll find it.
Na razie wszystkie drzwi są otwarte, więc tak jakby się nie zorientował, ale może się to zmieni. Dobra, spróbuję uniknąć zombie, może się uda. Szeroko, udało się, bierzmy to.
Why do all the doors here have to be locked?
O nie, zamknął drzwi. Dobra, szybko, szybko rozwalaj to. Dobra, jest dobra nasza. Mamy klucz i Mastermind jak jakby nie zauważył w ogóle nas, więc jest gitara siema. No. Zrobiliśmy ładne kółeczko i mamy jeden kluczyk, więc jest mega fajnie. Dużo czasu zaoszczędziliśmy, bo nie będzie trzeba tam iść znowu. Dobra, idę do moich towarzyszy, bo ja nie wiem, co oni tam w ogóle robią.
Oui, that could be a key.
Idziecie tu, czy coś?
There's gotta be something useful here.
Dobra, oznaczenka użę, użyję. O, wszystko wyzbierane, nieźle. <clears throat> Dobra, gałgany. Kurwa, jak pięknie idzie. Co tam, Valerii? Myk, myk. Leżeć, powiedziałem, no. Kurde, pipannę.
I confess, I did not expect to be so successful so soon.
That you fast.
Dobra, już, chodźcie tu wszyscy. Dobra, chodź Jill, nie wygłupiaj się, idzie ładnie. Elo, elo. No. Kurde, zaraz zostawię mutę trzy minuty za słowo kaszlu, kaszlu. To nic dziwnego, nie można kaszleć na streamkach, bo można zarazić innych. Wszyscy wiedzą, że to się przenosi drogą e, internetową również.
He does more cards to turn for you yet? Well,
Dobra, gałgany. Kupujemy sobie rewolwer. Uważam, że rewolwer jest super bronią. Ta idzie do wyrzucenia. Kupimy sobie też więcej amunicji. No i w sumie styknie chyba. Nie wiem, tą broń to wyrąbiemy, bo to jest nam niepotrzebne, kiedy mamy rewolwer. I lecimy. Leżeć, powiedziałem. Myk. No. Kurde, te zaraźliwe gówno. Dobra. Uważaj na pułapkę.
I don't want to do that again.
A, zrobiłem to celowo. Kamera strzela chyba w nas. Tak to wygląda przynajmniej. Trochę zombie jest tutaj, co nie? Musimy znaleźć tego zombiaka ochroniarza. Spokojnie, spokojnie, nie denerwuj się. Gdzie jest ten, gdzie jest ten piesek? Dobra, ktoś w końcu światło zapalił, miło z jego strony. Ta, widzę, widzę, widzę cię. Co, kamerko? Strasznie silna jest ta kamera. W sensie dużo musiałbym strzałów.
he feels no pain.
Nie ma sensu ją rozwalać, bo i tak się szybko przemieszczamy.
Perfect machine for this endeavor.
Dobra, jestem trochę ranny. No idź, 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 idź. Aż tak bardzo ranny nie jesteś, żebym cię leczyła.
The door's locked.
Dawaj, otwieraj to. Otwieraj to, no. No i pięknie. Ale tutaj też niczego nie ma. Musimy znaleźć ochroniarza. Tu niczego nie ma. Gościu, wracamy. Tu nie ma go. Tym, to jest, musimy pokonać zombie ochroniarza. E, czyli tu jest ten zombie ochroniarz, z tego co widzę. Dobra.
You found him.
Not be too proud. He's a zombie in a uniform and he fucking stinks.
Naprawdę ja muszę go osobiście zabijać? A gdzie są moi towarzysze? Dobra, sam go zabiję, jolo. Zaraz będzie martwy. Patrz, jak wjechał z kopniaka. Raz, dwa.
You killed Yuri!
Dobra, ja to biorę, dzięki. <laughs> Znalezione, nie kradzione. Dobra, idziemy hakować. Chodź, Tyron, musisz mnie osłaniać. <laughs> Kurwa, osłaniać mnie. Chyba zignorował totalnie to moje polecenie. O, dobra, sam se skakuje. Mastermind ma chyba w głębokim poważaniu, szczerze mówiąc. Yy, ma w głębokim poważaniu chyba to, że musi nas pozabijać. Tak to przynajmniej to wygląda, powiem wam.
I may have randomly booby-trapped one of the card readers.
<laughs> Ej, naprawdę Mastermind ma chyba w głębokim poważaniu, że musi nas tutaj pozałatwiać.
I may not. No sorrow, no regret, just flesh.
O cholera, dobra. Yy, wypieprzajmy stąd. A cholera, jak blisko było! Uh! E, dobra, miłej zabawy, ale ja tam jestem zajęty uciekaniem. Tak, jakby trochę też ranny jestem, muszę się wyleczyć w wolnej chwili. O nie, on tu idzie. Dobra, weźmy szybko lat lecznicze te główienko.
Much better.
Dobra, wystarczy, że sobie pójdzie. I my wtedy przejdziemy do tego panelu hakującego. Zaraz sobie pójdzie, prawda? Idź sobie, panie, idź, właśnie. Nikt tu pana nie chce.
The pen of fate awaits writing the final line for you.
Dokładnie. Yy, albo dobra, jednak musimy ją podnieść najpierw. No, umieraj!
Well done, Daniel.
Chyba nie za bardzo chcę umrzeć.
Well, thank you, Daniel.
To mi się nie podoba trochę.
It was most excellently played.
Dobra, ja ją podniosę, suwa się.
Get near me and I'll heal you. Phew. Close one.
Dobra, podniesiemy ją w łatwy i przyjemny sposób.
That's better.
Yy, hacking, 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 hacking. Przyjemne hakowanko w stresie.
A riddle for you. What's got two thumbs and does not give a fuck that you've used two keycards?
Easy. No. Byty wy, jak chcecie zdenerwować W G Z-a, mówcie mu, że ma głos jak stary dziad. O, jakiś protipek tutaj wleciał, widzę od Foxika.
It will pass.
To mnie oślepia.
All things pass in time.
No, ktoś tu jakiś protip wleciał. Od tego, od W G Z. Ej, pilnuje ktoś mnie? Bo tu zombiak biegnie! Cholera jasna! Czemu mnie nikt nie osłania, tylko sam muszę wszystko załatwiać?
No food for the undead in this area.
You saved me. I owe you my life.
Get them hungry for you, in
Dobra, nic mi się nie stało.
Checking.
case you got this far.
To tylko zadrabanko. Można wspomnieć, ale tylko raz. W G Z stary dziad. <laughs> Gdzie jest stary dziad W G Z? Dobre pytanie, gdzie jest, co nie? Dobra, chodźcie do gałganki wszyscy. Co ty tam strzelasz, lamusie z Wąchocka? Przestań się wdzierać, kamerka. No, pięknie. Patrzcie, jak burza idziemy, jak burza. My to chyba teraz, teraz albo się trafi zawsze, albo się trafi taki mastermind, który nas rozpierdziela, albo taki lamus z Wąchocka, który nie potrafi sobie poradzić z garstką ocalałych.
Ah. Dobra, piękna kraina.
Très bon. This day is more interesting than I expected.
Tutaj musimy się dobrze zaopatrzyć. Um, dużo musimy kupić tych zielonych ziół, ale też wiecie co, trochę więcej amunicji na pewno. No, może trochę też niawek niebieskich. Mamy trochę jeszcze pieniędzy. Karabin maszynowy, nie chcę kupować tych lepszych karabin, bo on za szybko schodzą. Kupmy sobie jeden. Nie, nie, nie kupujmy, nie kupujmy, nie kupujmy. Kupmy może jeszcze więcej leczniczych. Dobra, kupmy zwykłą amunicję. To amunicja się przyda, zwłaszcza w tym finalnym poziomie tak naprawdę. Jakieś granaty mogłem kupić w sumie na upartego. Dobra, po co to komu? Mamy siedem minut, easy będzie. Nie ruszaj się.
That really wasn't very nice.
Dziękuję. <laughs> Ja pierdzielę, jak odleciałem, nie myślałem, że taki odrzut to będzie miało. Dobra, gdzie jesteście?
Good fucking luck, my friend.
Tutaj. Już do was idę tam, trzymajcie się. Tylko nie róbcie żadnych głupstw, jasne?
Healing spray loaded.
Już jedno rozwaliście? No i to szanuję. Tu jest zam zamknięte, więc idziemy na drugą stronę. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Bo tu, bo musimy znaleźć otwarte. O, ja pierdzielę, zaskoczył mnie! No, nie zauważyłem go. Ech, dobra, wyleczmy się. Szybciutko leczonko.
No idea how this works, but it does.
Dobra, chodź kosmos. Idziemy. On się nazywa Kosmos? Tak, to jest Kosmos, jakiś dobry ziomek Kosmos. No.
Here's Johnny.
Odwal się. Kurde, i najgorzej, że on jest ten, on jest w tej głupiej masce. W co ja niby mam trafiać? Co mu w podpachę mam mu trafiać, żeby zadać mu obrażenia? Kurwa, gdzie ty masz odsłoniętą część ciała? Tu pod szyją, czy co? No, leży. Nice, miło, miło. Dobra, to niech on sobie dalej poleży. Dobra, mamy otwarte, otwartą pierdołę.
I found a locked door.
Dobra, wchodzę tam. Nie denerwujcie mnie nawet. Gdzie jest Tyron, kiedy jest potrzebny? Do rozwalania drzwi. Że kobietki muszą tutaj to robić.
Let's have a closer look.
No, fajnie, szkoda, że nie mam tego. Szkoda, że nie mam żadnego kija do bicia, tylko... Dobra, właśnie, zobacz, kobieta to z shotguna. O, cholera! Nie zauważyłem cię, przepraszam. No.
This.
Halfway, still so far to go.
Co my tu mamy? Granat ręczny? A wezmę jeden, przyda się. Dobra, zostało ostatnie. Widzimy, że już to, że to nie jest tutaj. Sprawdźmy, czy to jest na środku. Na środku nie, czyli to musi być w tej budce po drugiej stronie, więc za mną. I biegniemy. Dlaczego wszystkich wyzywasz e, od lamusów z Wąchocka? No bo widocznie są lamusami z Wąchocka, no proste. <laughs> No, dokładnie.
Mine, mine, mine.
<laughs> Fuck you all.
Dobra, i a propos o granatu mowa.
Feeling great.
Granat! Taktyczny! Uuu, ale wleciał, co nie? Wleciał granat taktyczny ostro. Dobra, kamerka strzela. Trzeba ją obezwładnić. Co ty robisz z tym, Tyron? Nie wygłupiaj się z tym motowem. Nie rób z siebie debila, tylko rozwalaj te szkło.
I might be able to see something.
Dobra, szybkie oznaczanko. No i prost, no i proste, zrobione. Dobra. Szybki system, przełączanko i uciekamy stąd. No. Tyron, przestań, zostaw tą roślinę, ona już jest zdechła. No, mniej niż kwiatków, chodź. Czy będzie seven Days to Days? Uła, no nie wiem. Nigdy nie grałem, jakoś bardzo mnie nie kręci ta gra. Będą inne gry na streamie? Głupie pytanie, no oczywiście, że będą inne gry na streamie, gałganie. A co, a jak kiedyś streamowałem, to streamowałem cały czas jedną grę? Zawsze były różne gierki. Granat ręczny bierę. Proszę cię.
Oh, predictable asshole.
Ale poleciałem. No, nieźle. Ej, co tam robisz ten? Przestań się wygłupiać z nim. Tyron, przestań się wygłupiać z tym zombie i chodź tutaj. Mamy sprawę do załatwienia. Chodź, już jest ucieczka. No to co, uciekamy chyba. Chodź, Tyron, grubasie. Później się po-, gdzieś pobawisz się z nimi. Chodź tu, grubasie. Widzę, że Tyron nie odpuszcza. Dobra zabawa jest na całego. <laughs>
We made it! We actually made it! Do you know the chances against that happening? I, I calculated them earlier. I could I could go get them and tell
If you get away, I will find you.
No, i Alex tutaj ma dużo, dużo racji, co nie?
If I cannot, poof, you infect the world and humanity falls.
Wiecie. Dobra, tak czy siak, zanim jeszcze się wypowiem na ten temat, to sprawdźmy, jak mi poszło.
Enjoy your freedom while it lasts, my friends.
A poszło mi perfekcyjnie, patrzcie na to. Piękna kategoria A. Wow, nice. I mamy ósmą rangę, nice. Nice, ciśniemy ostro. Jeszcze trochę i każdy będzie mieli rangę ładnie dziesiątą. I będzie, jakby to powiedzieć ładnie, pozamiatane. Strasznie dobrze się gra w tą grę w ogóle, strasznie mi się podoba. Jest elegancko.